5 stycznia kościół w Starym Ujeździe rozbrzmiał muzyką. Zespół Belle Co, zachęcony ubiegłorocznym sukcesem, ponownie przygotował materiał świąteczny.
W zeszłym roku zorganizowaliśmy tylko i wyłącznie z zespołem Belle Co część muzyczną. Śpiewaliśmy, graliśmy kolędy, pastorałki. Przyszło bardzo dużo osób, generalnie impreza świetnie wypaliła i to nas nakręciło do podjęcia działań dalej.
Dalej i szerzej. Ostatecznie na scenie stanęło około 50 osób w każdym wieku. Zaangażował się zespół góralski Biesiada oraz grupa Biedronki z przedszkola publicznego w Ujeździe wraz z rodzicami. Organizacją tak licznej grupy zajęła się pani Iza Sosnowska, która podkreśla, że dzieci nie trzeba długo namawiać do występu.
Bardzo chętnie angażują się w każde przedsięwzięcie. W tym roku tym bardziej cieszą się z tego występu, ponieważ i mama, i tato bierze udział aktywnie w przedstawieniu. Pomysł już gdzieś z tyłu głowy miałam od bardzo dawna i dojrzewał we mnie, a zainspirowała mnie grupa rodziców, ponieważ w ubiegłym roku szkolnym przygotowali moi rodzice z grupy przedstawienie dla dzieci i wtedy pomyślałam, to jest ta grupa, z którą trzeba przygotować jasełka.
Usiądź, odpocznij, a jeszcze raz pójdę poszukać dla nas schronienia.
O Józefie, Ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzie do domu.
Profesjonalnym podejściem wykazali się również najmłodsi, którzy dobrze wiedzieli, co jest grane.
Co będziecie robić na scenie?
Chodzić jak baranki.
A o czym jest to przedstawienie?
O dawnych czasach, o Panu Jezusku.
Fajnie jest zobaczyć od kuchni, jak te dzieci zwykle dla nas występują, jaki mają stres. My chyba mamy jeszcze większy teraz, żeby przynajmniej dorównać ich poziomem.
Choć w nowej roli rodzice, podobnie jak pozostali aktorzy i muzycy, dali z siebie wszystko, aby zebrani mogli wspólnie przeżywać atmosferę świąt Bożego Narodzenia.
Święta to jest jedyny niepowtarzalny czas w roku, ale wydaje mi się, że atmosfera świąt powinna być z nami w całym roku, żeby te wartości takie jak rodzina, bliskość, trochę zatrzymanie się, zastanowienie się nad tym, co jest ważne w życiu, bardziej nad tym, żeby być niż mieć. Wydaje mi się, że te wartości są ponadczasowe i w każdym dniu naszego roku powinniśmy odczuwać na nowo Wigilię i odczuwać na nowo te dobre, pozytywne emocje, które Wigilia w nas wyzwala, i mam nadzieję, że ten koncert jeszcze przedłuży nam magię tych świąt.
Świadczą, że przybywa.